Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie po prostu draft. Nic ciekawego dzisiaj nie pojawiło się w SBC, także postanowiłem, że zrobimy sobie po prostu draft. Mam jeden darmowy żeton draftu, także myślę, że to będzie całkiem spoko opcja. Zanim przejdziemy do tego draftu, szybkie słowo od partnera tego kanału. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do FC 25, to strona U7BUY to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym DAW, który daje 6% zniżki. Link w opisie. Teraz na stronie U7BUY trwa promocja, której jeżeli kupicie coinsy, możecie zgarnąć nawet do 4 milionów coinsów za darmo. Także czy chcesz użyć żetonu draftu, żeby zacząć? Oczywiście, że chcę. Zobaczmy, jakie formacje będą do wyboru. Mamy 4-1-2-1-2. Niech będzie 4-2-2-2. Myślę, że to będzie całkiem opcjonalna formacja. Zobaczmy, kto będzie naszym kapitanem. Niech będzie ten JJ Okocha. Nim jeszcze nie grałem. Wygląda całkiem ciekawie. Zobaczmy, na ataku będzie Robert Lewandowski w wersji Total Rush. Rzeczywiście nie zastanawiam się, mega chciałem zagrać tą kartą, więc cieszę się, że będę mógł go wykorzystać tutaj. Ten wybór jest naprawdę bardzo ciężki, bo z jednej strony mamy FK Pajor, z drugiej Brolina, Forlana, Griezmanna. No postawimy tutaj na Griezmanna, nie ma co się zastanawiać. Bardzo fajny duet na ataku nam się zrobił, to mi się podoba. Jak na razie bardzo dobrze rozpoczyna się ten draft dla nas. Tutaj weźmiemy sobie Mukhara. Pierwszy SPD to będzie, niech będzie ten pod zgranie. Kolejnym środkowym pomocnikiem defensywnym będzie Henderson, spoko. Na prawej obronie będzie grać Frankowski, od Lewandowskiego oczywiście. Pierwszy środkowy obrońca, no postawię tutaj na Konatę, już nie chcę brać pod zgranie, bo oni byli absolutnie niegrywalni. O, na bramce będzie Unai Simon, to spoko akurat. Drugi środkowy obrońca, no dajcie coś ciekawego, w końcu Van de Ven. Mocna karta, jeszcze ta w informie, oj, oj, oj. Na lewej obronie niech będzie Davis. I zaczynamy teraz ławkę rezerwowych, zobaczmy. No musi być tutaj Bukayo Saka w wersji inform, na ławeczkę przyda się na pewno. Zobaczmy, kolejny Dani Olmo. O jest Aitana Bonmati, czy ty masz, koleżanko, SPD? Masz SPO, no niestety, Dani Olmo musi usiąść do ławce. Dobrze to wygląda, naprawdę, jak na razie ten draft zapowiada się mega dobrze, <laughs> jeszcze na ławkę Salah. Wow, tutaj postawimy sobie na Frimponga w wersji 88 i zobaczmy, nasz kolejny wybór to będzie, o Jezu, tu już troszeczkę słabiej. No zamiast Griezmanna będzie grał ten Mohamed Salah, bo jednak jest troszeczkę lepszy, Griezmann będzie wchodził z ławki. Zobaczmy, kolejny wybór, uff, słabiutko. Dobra, zobaczmy, no dajcie coś ciekawego jeszcze, kurde, przydałby się jakiś środkowy pomocnik, no, bo jak na razie to wygląda bardzo cienko. I mamy Lizarazu, no dobra, dobra, lewy obrońca, fajnie, fajnie. No jeszcze jakiś PD, ja będę w siódmym niebie, nie? Ajajaj, no niestety nie mamy środkowego pomocnika defensywnego, żadnego fajnego, ale myślę, że powinni sobie chłopacy poradzić, no. Także tak prezentuje się pierwsza jedenastka. Myślę, że jest naprawdę bardzo konkretnie. Przejdźmy do pierwszego spotkania w drafcie. Dobra, także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala w trybie draft. Poleciał tutaj Neymar Total Rush i coś mi się wydaje, że bardzo dużo tych kart Total Rush generalnie leci. Ale się jaram, będę testował Lewandowskiego, no nie mogę po prostu. Mam nadzieję, że uda nam się chociaż wygrać pierwszą rundę, bo naprawdę z takim składem to byłby wstyd. Zobaczmy, Mohamed Salah, lewa noga, Dudek to bronił, ale Lewandowski dobitka, no nie trafia w bramkę. Szkoda, muszę zamienić Lewandowskiego i Salaha miejscami, żeby po prostu Salahem ładować fineski. Nie, nie, Smolarek, brawo Konate. Aitana Bonmati do Lewandowskiego, lewy jeszcze, kurde Lacroix. No nie, no co taka luka w obronie, Smolarek to będzie, nie ma bramki, brawo, brawo. Salah do Lewandowskiego, Lewandowski to musi być bramka, dlaczego słupek, no halo. Lewy. Aitana Bonmati bierze sprawy w swoje ręce, no poprzeczka, no przecież za chwilę nie wytrzymam tutaj. Aitana Bonmati, dawaj Lewandowski, no to musi być w końcu twoja bramka, no nie trafię po raz kolejny, no nie wiem, co się stało, ale nie mogę trafić gola, no. Do rzutu wolnego podchodzi Robert Lewandowski, zobaczmy, to będzie taki tak zwany knuckleball, ojoj, jak to ładnie leciało. Dobra, to teraz musi być w końcu bramka JJ Okocha, oczywiście musiało od słupka się jeszcze odbić, ale bardzo ładne wykończenie. Ale Aitana Bonmati wjechała w to pole karne, co za cudowna karta i chyba będziemy mieli rage quit. Tak jest, mamy rage quit, lecimy teraz do rundy drugiej. Dobra, także zobaczmy ekipę drugiego rywala w drafcie. Okej, Alesia Putellas, tak szczerze słaby skład, mega słaby. Oprócz tej Alesi Putellas to mega słabo. Brawo, Aitana Bonmati do Lewandowskiego, Lewandowski, mocne uderzenie. Samba to broni. Wow, Van de Ven, nawet się nie spodziewałem, że to bramka będzie. Brawo, brawo. Dawaj lewy, lewy, co może być ich z główki, ale nie trafia w bramkę. Lewy do Griezmanna, tym razem i Griezmann! No i tak, tak, z pierwszej piłki to mi się podoba, ładnie, ładnie, 3-0. Oj, chyba będzie kolejny rage quit, bo tak dziwnie mnie sfaulował i od razu zakolejkował pauzę. Tak jest, to będzie kolejny rage quit, brawo, brawo, lecimy do trzeciej rundy. Dobra, tak prezentuje się ekipa trzeciego rywala już w drafcie. Solidnie, solidnie, bardzo dużo bohaterów, ale zobaczymy, co rywal potrafi. Ale podanie od Salaha i Lewandowski, tak, jest piękne wykończenie, ale i to podanie od Salaha. To było coś pięknego. I teraz Salah 2-0, pomyłka rywala w polu karnym. Oj, niedobrze, brawo Van de Ven. Oj, Salah, fineska! Nie trafia w bramkę.
Oj, Mohamed Salah z prawej nogi. Czemu z prawej miałeś? To miał być fałszyk z lewej, no. Ale Lewandowski z jakiego kąta z główki w ogóle teraz uderzył. Dawaj Griezmann! <laughs> Fineska z prawej nogi, kolejny rage quit gra. 80 minut spotkania mu zajęło, żeby dojść do tego, że chce wyjść z tego meczu, ale fajnie, mamy przynajmniej no, finał teraz. No jeszcze w tej edycji FIFA nie udało mi się wygrać draftu, mamy naprawdę potężną ekipę, po prostu zróbmy to. Dobra, także tak prezentuje się ekipa czwartego rywala w drafcie, Ginola ze Smolarkiem na ataku. Bardzo groźny atak, ale złoty, nieświecący bramkarz, także zobaczymy. Wow, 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 człowieku, uspokój się trochę. Za szybko, za szybko, za szybko. Ale tego się dobrze gra. Dobra wymiana podań na początku, dobra. Oj, Ginola, to musi być bramka, jeszcze po krótkim słupku mnie wyczekał. Dobra, gram na jakiegoś prosa, słuchajcie. Co tu się dzieje? Brawo, Unai Simon, to ja się tak przesunąłem, ale ten gościu jest za mocny dla mnie, halo. Lewandowski power shot, Rui Silva to obronił. Lewandowski w polu karnym, Juranowicz jakiś go zablokował, no. Ale Okocha wygrał główkę i dawaj Salah fineska, to musi być bramka, no nie no, poprzeczka, no zaraz mnie szlak trafi chyba. Ej, ta bon ma Lewandowskiego, Lewandowski lewa noga, no Rui Silva nagle broni jak nie wiem kto, no. Nie, Smolarek! O, to będzie bramka Ginola. Jaj, jaj, jaj. Oj, głupia strata, nie wiem, czy on gra, czy on nie gra, ale udało nam się strzelić bramkę. To prawda, <laughs> w obrzydliwym stylu, ale zawsze coś. Ale się zrobiła Lukas Ginola, to będzie bramka. Chyba hat-trick Ginoli w tym spotkaniu. No i Ginola po raz kolejny, daj se spokój, chłopie, dobra. 4-1, słuchajcie, nie udało nam się wygrać tego draftu. To nie jest ważne, ważne, że dobrze się bawiłem. Zobaczmy, jakie nagrody będzie za wygranie trzech spotkań w trybie draft. Dam, dam, dam. O mój Boże, chyba słabo poleciało generalnie, ale są to paczki wymienne. Zobaczymy, ile tak ogólnie uda nam się zarobić za coś takiego. Zacznijmy od tej paczki. Mamy chociaż ekrany, czy będziemy mieli walkout? Niestety nie. Sadio Mane 84 i tak tutaj nie jest naprawdę najgorszym trafem. I druga paczka za draft, no to jakaś karta Trailblazers, niestety nie, mamy ekrany bez walkoutu, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, my po raz kolejny trafiamy Sadio Mane. Widzimy się jutro, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!